Witamy. Akurat testujemy właśnie kawiarkę i chcemy pokazać, jak ona będzie działała. Czyli osoba bierze kubek, stawia tutaj na dół. Instrukcja będzie na szafce opisana za każdy krok. Dalej osoba wybiera sobie napój, przypuśćmy tam jakąś kawę i terminalem, który też będzie przyczepiony na szafce, opłaca ten napój.
Proszę użyć karty. Autoryzacja. Proszę czekać.
Dalej to już osoba będzie miała... O! <laughs> Właśnie tak działa. Osoba będzie miała e, sobie mieszadełka, cukier, różne syropy. Będzie mogła też do wyboru sobie dodać. E, no i tyle. Tak to wygląda. Mhm. Pokażę bliżej, jak ten proces się odbywa. Czyli to duża kawa. Dobrze się leje, to widać. Będziemy jeszcze mieli taki, mm, podstawkę taką, żeby było trochę wyżej, jeżeli to mała kawa, żeby wszystko było czysto. No i tyle. Można odbierać napój i smakować.